Cześć! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do słonecznej Hurghady, aby przyjrzeć się hotelowi Royal Lagoons Aqua, znanemu wcześniej jako Premium Blue. To pięciogwiazdkowy kompleks, który przyciąga turystów swoją lokalizacją, aquaparkiem i licznymi atrakcjami dla całej rodziny. Jeśli zastanawiacie się, czy warto tu przyjechać, to koniecznie zostańcie do końca, bo prześwietlimy ten hotel pod każdym kątem. Royal Lagoons Aqua położony jest w centrum Hurghady, tuż przy głównej promenadzie, co zapewnia bliskość sklepów, restauracji i miejsc rozrywki. Do prywatnej plaży hotelowej jest około jeden kilometr, ale goście mogą skorzystać z bezpłatnego transportu busem. Sama plaża jest piaszczysta, wyposażona w leżaki, parasole i bar, gdzie można napić się orzeźwiających napojów. Hotel składa się z głównego budynku i bocznych aneksów, a jego architektura jest nowoczesna i przestronna. Pokoje są duże, wyposażone w podstawowe udogodnienia, choć wielu gości zwraca uwagę, że wymagają one odświeżenia. Goście mogą korzystać z kilku restauracji, w tym głównej serwującej kuchnię międzynarodową oraz włoskiej, a także z barów dostępnych na terenie hotelu. Rodziny z dziećmi znajdą tu wiele atrakcji. Do dyspozycji najmłodszych są brodziki, plac zabaw, miniklub oraz aquapark z kilkoma zjeżdżalniami. Wieczorami organizowane są mini-disco oraz program animacyjny, choć niektórzy goście wskazują, że animacje mogłyby być bardziej urozmaicone. Na terenie hotelu znajdują się dwa baseny, z czego jeden jest podgrzewany zimą. Przy basenach dostępne są bezpłatne leżaki, parasole i ręczniki, a dla miłośników wodnych atrakcji aquapark zapewnia zjeżdżalnie zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Oprócz tego hotel oferuje bogaty program animacyjny oraz rozrywki sportowe, takie jak siatkówka plażowa, aquaaerobik czy tenis. Centrum Spa i Wellness to miejsce, w którym można zrelaksować się po dniu pełnym atrakcji. Oferowane są masaże, sauna i zabiegi kosmetyczne, choć większość z nich jest dodatkowo płatna. W hotelu dostępne jest również darmowe Wi-Fi, jednak jedynie w lobby, co dla niektórych gości stanowiło pewien minus. Opinie o Royal Lagoons Aqua są różne. Wielu gości chwali hotel za lokalizację, baseny i dobrą atmosferę, ale jednocześnie zwraca uwagę na to, że pokoje wymagają odnowienia, a obsługa czasem nie nadąża przy większej liczbie turystów. Bardzo dobre oceny zbiera jedzenie, szczególnie owoce morza i dania z grilla, ale goście wskazują, że niektóre potrawy się powtarzają.
Minusem dla niektórych była też jakość alkoholi w opcji All Inclusive. Podsumowując, Royal Lagoons Aqua to hotel, który sprawdzi się dla rodzin i osób szukających atrakcji w przystępnej cenie. Jeśli zależy Ci na aquaparku, podgrzewanym basenie i bliskości centrum Hurghady, to może być dobry wybór. Jeśli natomiast oczekujesz najwyższego standardu i luksusu, być może warto rozważyć inny hotel. A Ty? Byłeś w Royal Lagoons Aqua? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych recenzji najlepszych hoteli w Egipcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.